Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Wszedłszy do niej, anioł rzekł: bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co by miało znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego okryje cię cieniem. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja, Elżbieta, poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Uroczystość Zwiastowania Pańskiego to święto fundamentalne dla każdego artysty, bo to doświadczenie tego, że Bóg stał się widzialny, że wchodząc w nasze ludzkie ciało, pozwolił widzieć samego siebie. To dlatego chrześcijaństwo rozwinęło w swoich miejscach kultu sztukę religijną. Nie jesteśmy ograniczeni tylko i wyłącznie do tego, co geometryczne albo przyrodnicze. Bóg, stając się widzialnym, pozwolił przedstawić swoją historię. A więc poniekąd ten dzisiejszy dzień jest fundamentem dla tego wszystkiego, co głosimy w czasie tych rekolekcji. Wczoraj patrzyliśmy, w jaki sposób do Kościoła się wchodzi. I w sposób fizyczny, patrząc na bramę, którą jest Jezus, jak i w sposób duchowy, sakramentalny. Patrząc na poszczególne etapy sakramentu chrztu i wchodzenia z tego zewnętrznego budynku baptysterium poprzez chrzcielnicę umieszczoną już w kościele przy drzwiach do życia w tej wspólnocie, ale także na powroty po tym, jak na skutek grzechu i naszego upadku oddaliliśmy się z życia w tej wspólnocie i powracaliśmy przez kolejne bramy, którymi jest sakrament pokuty.
Mówiliśmy, że gromadzimy się wszyscy w nawie, niejako wchodzimy na pokład tego wielkiego statku Kościoła, Łodzi Piotrowej, który płynie w wyznaczonym kierunku. A ten kierunek wyznacza nam apsyda, czyli półkoliste zakończenie Kościoła, w tej części, gdzie jest prezbiterium, po to, aby pokazać tego, który jest Bogiem, który nas zrodził i do którego wszystko powraca. Bo właśnie ta apsyda poprzez swoją półkolistość przypomina nam tego Boga, który nas przygarnia do siebie, w którym jesteśmy w stanie znaleźć ukojenie i tą przystań, do której zmierzamy. Dlatego nie bez znaczenia było to, co się przedstawiało w apsydzie. Mówiłem o dominacji tematyki Chrystusa Pantokratora, władcy całego świata, który rozpościera swoje ramiona wobec tych, którzy się przy nim gromadzą. Patrzyliśmy na Pantokratora, który podnosi swoją dłoń w geście błogosławieństwa, ale też i w geście przemawiania, bo ten starożytny układ palców dwóch podniesionych do góry, które my znamy także i z czasów szkoły podstawowej, to przede wszystkim znak, że chcę coś powiedzieć, że mam coś do powiedzenia, coś chcę wam przekazać. A więc wszyscy gromadzimy się pod takim Chrystusem, aby wsłuchać się w to, co On chce nam przekazać. Patrzymy na tę księgę, którą ma otwartą bądź zamkniętą, chcąc być wpisanymi w tę księgę, abyśmy także i my zostali umieszczeni w tym, co należy do Jego życia. Ten Chrystus może mieć ślady ran na swoich dłoniach. Będzie wtedy tym, który dokonawszy odkupienia ludzkości wstąpił do nieba. Ale mogą być też takie przedstawienia, które będą pokazywały go z dłońmi jeszcze nieskażonymi ranami, pokazując, że jest tym odwiecznym Słowem, które dzisiaj w tajemnicy zwiastowania Pańskiego staje się ciałem. Inne tematy, które obejmowała apsyda, musiały pokazać, że tak naprawdę ta ściana nas nie ogranicza, ale staje się niejako oknem, które otwiera nas na perspektywę wieczności, do której ma nas pociągnąć, że jest czymś transcendentalnym, że nie ogranicza nas na sobie, ale otwiera na rzeczywistości przyszłe. Były więc to tematy związane z Bożym panowaniem i królowaniem. On zasiadający w niebie na tronie w otoczeniu innych świętych, którzy oddają Mu hołd i cześć. To motywy Apokalipsy, Chrystusa tronującego i panującego, baranka, który łamie pieczęcie i dopuszcza do społeczności zbawionych. To tajemnica zmartwychwstania, a więc nasza nadzieja, że także i dla nas, zgromadzonych na tym pokładzie, perspektywa naszego życia, które się nie kończy, ale się zmienia, przemieni się także wraz z Nim. Jeżeli perspektywa przemienienia, to właśnie i wydarzenie z góry Tabor, a więc pokazanie, że nasze życie także ulegnie pewnej metamorfozie, przeobrażeniu i osiągnie swoją pełnię w Królestwie Niebieskim.
Wraz z biegiem czasu, u końca średniowiecza, kiedy do głosu dochodzą przede wszystkim franciszkanie i mocny akcent na to, co ludzkie w Bogu, pojawia się po raz pierwszy tajemnica krzyża. Ale tajemnica krzyża, który nie jest cierpiętniczy. Choć Chrystus na tym krzyżu umiera, jak w bazylice świętego Klemensa w Rzymie, czy krzyża, który wydaje owoce, pączkuje, jest drogocenną relikwią wysadzaną drogocennymi kamieniami, pokazuje jego chwałę. Ale jest to krzyż, który choć zabija naszego Zbawiciela, to wszystkiemu innemu dookoła udziela swojego życia. Wszystko dookoła kwitnie i się rozwija. Pną się nowe rośliny. Wśród nich widzimy ptaki i inne zwierzęta. Widzimy ludzi, którzy kontynuują swoje życie to ziemskie, ale także i w Królestwie Niebieskim. Widzimy, jak ten krzyż jest umieszczony w pewnym basenie, a więc odwołuje nas do tajemnicy chrztu. To drewno nadało moc uświęcania tej wodzie. Zbliżają się do niej jelenie, a więc znak pewnego rozpoznania tego, co czyste i nieskazitelne. Bo zgodnie ze starożytnymi opowiadaniami żaden jeleń nie napije się z brudnej wody. A więc w ten sposób odkrywamy najczystsze źródło, do którego wszyscy przychodzą, aby napełnić swoje życie pełnią prawdy. Były to także przedstawienia Maryi, która sama staje się tronem. Szczególnie to widzimy w dniu dzisiejszym. Przyjmując Jezusa, staje się wzorem człowieka, który jest w stanie przyjąć to, co boskie. Maryja więc tronująca, trzymająca dziecię Jezus na swoich kolanach, również staje się bardzo ważnym motywem apsydy, pokazując, że to człowieczeństwo zostanie także i wyniesione do pełnej chwały. Błędy pojawiają się dopiero w okresie późnego średniowiecza, renesansu, kiedy to miejsce boskiego życia, które nam jest udzielone, zaczynają zajmować święci. Święci, którzy sami w sobie transcendentni nie są. Święci, którzy nie jeden raz w okresie baroku będą już przedstawiani także i w scenach swojego męczeństwa. Męczeństwo samo w sobie nie jest celem, ale może stać się środkiem, więc na pewno nie jest to miejsce dla takiej sceny w prezbiterium. Tworząc więc aranżację tego miejsca, musimy zobaczyć, że to, do czego nas prowadzi ta nawa, w pewien sposób także i próbuje opowiedzieć, jak to zbawienie zostało osiągnięte w historii, którą znamy z kart Pisma Świętego. A więc także i nawa nie pozostaje goła w swojej prostocie, ale zostaje przyobleczona w sceny biblijne, które zdają się rozlewać na nas, tworząc nas dalszy etap tej historii.
Łatwo można sobie to dziś wyobrazić, kiedy w wielu kościołach te ławki, które znamy dopiero od XVI wieku, były wypełniane przez kolejne rzesze wiernych, przez ich potomstwo. Także i my wierzymy, że kiedyś te ławki również zostaną wypełnione przez tych, którzy wyszli z naszych wieczności i również będą wsiadać na ten okręt, płynąc ku zbawieniu. A więc historia przedstawiana na ścianach tych średniowiecznych świątyń próbowała pokazać, jak ta historia zbawienia zstępuje do nas. Takie najpiękniejsze wypełnienia tych naw głównych widzimy w katedrze w Montreal, gdzie w pełnej krasie wszystkich mozaik zostaje przedstawiona Księga Rodzaju i sceny ewangeliczne. Kopia tej katedry została wykonana w kaplicy pałacowej w Palermo, ale mamy także i tu bardziej kontynentalne przykłady tego, jak chociażby w kościele Świętego Anioła in Formis niedaleko Neapolu, albo ostatni obiekt, który jeszcze w ten sposób myślał w perspektywie całej historii zbawienia przedstawianej w kościele, jakim jest Bazylika Górna Świętego Franciszka w Asyżu. Co tam zostaje przedstawione? W tych partiach najwyższych zostają przedstawione sceny z Księgi Rodzaju, a więc prapoczątek tego, skąd wziął się człowiek, skąd wzięło się życie i w jaki sposób doszło do tego, że człowiek zgrzeszył i upadł. Jak w dalszej perspektywie Bóg powołuje wszystkich patriarchów i proroków. A więc widzimy, że te sceny przybliżają się do nas coraz bardziej. Jeśli bazylika była jednonawowa, to im bliżej nas, tym bliżej scen z Nowego Testamentu, tym bliżej Chrystusa, który tak jak był przedstawiany we wszystkich swoich manifestacjach swojej boskości na tych drzwiach wejściowych, tak teraz towarzyszy nam w nawie głównej, bo przecież i my dzisiaj chcemy doświadczyć Jego obecności. Przychodzimy tutaj, aby w sakramentach się z Nim spotkać, a papież Leon Wielki powiedział, że wszystko to, co Chrystus dokonał, będąc tu pomiędzy nami na ziemi, przeszło do sakramentów i to wszystko realizuje się wśród tych, którzy je przyjmują. A więc uczestnicząc w nawach, patrząc na boczne ściany, byliśmy w stanie doświadczyć tego, że także i dzisiaj Chrystus naucza, także i dzisiaj przed kimś się objawia. Komuś otwiera oczy, uszy, aby go lepiej zrozumieć, aby go poznać, aby przywrócić zdolność chodzenia tym, którzy są niewładni, aby wskrzesić to, co w nas obumarłe, aby doświadczyć także i prawdy o tym, że Bóg przyjdzie nas powołać do życia, aby zobaczyć, że za nas, grzeszników, Chrystus umarł i został złożony w grobie.
Jeśli Kościół posiadał nawy boczne, te sceny można było rozłożyć też w inny sposób, zostawiając nawę główną właśnie dla tych scen związanych z życiem Chrystusa, a przekładając dalej na nawy boczne, na tą lewą część Kościoła, czyli dla widzących prawą nawę pozostawić Stary Testament i dla prawej strony, czyli dla widzących lewą, pozostawić w obliczu Nowego Testamentu. A więc gdzieś te wszystkie historie próbowały pokazać, że w dalszym ciągu w nas samych jest kontynuacja tych wydarzeń. Słowo Boże zaistniało pomiędzy nami, a miejscem, z które się je proklamuje, jest ambona. To słowo z języka greckiego oznacza miejsce podniesione, wyniesione ku górze, na które należy wejść. Pierwotnie te ambony były ustawiane pośrodku samego kościoła, bo to słowo zabrzmiało i wybrzmiało pośrodku ludu Bożego. To ono stało się inspiracją, aby za nim iść, aby podążać i rozpoznać je realizujące się także w swoim ciele na ołtarzu. A więc istotna była procesyjność tych wszystkich celebracji, oddalenie tych wszystkich sprzętów, tych miejsc, jak właśnie chrzcielnica, konfesjonał, ambona, ołtarz, miały wykazać pewien rytm i tego, że ta historia realizuje się w nas. Ambony umieszczane pośrodku dawały też pewien komfort akustyczny, bo pozwalały przemawiać pośrodku całego zgromadzenia. Ale monumentalność tej budowli miała także i inne zadanie. Do tej monumentalności często dochodziło swego rodzaju ogrodzenie, które sprawiało, że pośrodku kościoła powstawała taka przestrzeń wydzielona murem mniej więcej na 1,40 m, nawet czasem na 1,60 m wysokie, co sprawiało, że tworzył się swego rodzaju ogród i tak był on nazywany w VII i VIII wieku. Ten ogród odwoływał nas do rzeczywistości biblijnych, bo pokazywał, że ten, kto słucha Słowa Bożego, ten, kto realizuje je w swoim życiu, jest tym, który w dalszym ciągu jest w rzeczywistości raju. Uczestniczy w tym, co Bóg ofiarował człowiekowi, kiedy go stwarzał. Ale to jednocześnie pełnia nadziei, że właśnie uczestnicząc w tym ciele Kościoła, będziemy mogli do tego raju znowu powrócić. Bo skoro historia zbawienia rozpoczęła się w ogrodzie rajskim, to zobaczcie, że także się i kończy w ogrodzie. Bo Chrystus zdjęty z krzyża zostaje przeniesiony do ogrodu będącego nieopodal Golgoty i złożony tam w grobowcu nowym, w którym jeszcze nikt nie był położony. A więc ogród otwiera i zamyka historię zbawienia, pokazując, że nasze zmartwychwstanie również dokona się w tym rajskim ogrodzie. Jeśli więc tam dokonuje się zmartwychwstanie, to pierwszym i najważniejszym symbolem dla każdej ambony jest tajemnica pustego grobu. Wyniesiona ambona ponad powierzchnię ziemi pokazywała więc pewną dostojność tego miejsca, ale też chciała utworzyć pewną pieczarę pod swoim wyniesionym miejscem, tym koszem, który najczęściej w formie ośmioboku foremnego pokazywał nowość i prawdę zmartwychwstania. Bardzo często pod tym podniesieniem czyniono miejsce, w którym teoretycznie mogło być złożone ciało Chrystusa. Często umieszczano tam nawet i sarkofag. W dekoracji kamiennej czyniono czarny okrąg, który pokazywał, że ten grób jest pusty, że w środku jest już tylko i wyłącznie ciemność, bo życie z niego wyszło. Jeśli popatrzymy na całość tego ogrodu, to dostrzeżemy, tak jak chociażby w Bazylice Świętego Klemensa w Rzymie, czy u Świętej Sabiny, w wielu miejscach, gdzie jeszcze zachowała się ta konstrukcja średniowieczna, że ambona nie ma tylko i wyłącznie swojego jednego pulpitu, swojej jednej, jedynej logii. Z reguły dostrzeżemy trzy loggie. Dlaczego takie rozróżnienie? Pierwsza loggia była tak skonstruowana, że schody wychodziły od strony wejścia, sprawiając, że ten, kto czytał, czytał w kierunku apsydy. A więc Słowo Boże nie było proklamowane tak jak teraz, że możemy się widzieć, ale ten, kto je czytał, stawał tyłem do całego zgromadzenia. Ale to pokazywało, w jak wielkiej prawdzie i świadomości człowiek żył, że to, co odczytywał, nie było tylko i wyłącznie jakąś opowiastką, ale sprawiało, że człowiek wchodzi w wewnętrzny dialog z tym, którego usposabiała nam apsyda. Jeśli więc lektor stawał się tym, który użyczał swojego głosu tym wszystkim prorokom, patriarchom, którym Bóg się objawiał i przekazywał swoje słowo, to to, co on kierował do ludzi, musiało być wtórne. Pierwsze było to spotkanie z Bogiem, który wchodzi z nim w dialog. Dopiero schodząc z tej logii, tą jedną, jedyną klatką schodową, był pulpit skierowany w drugą stronę, aby ludzie mogli odpowiedzieć na to słowo, podejmując różnego rodzaju psalmy, repetytoria, responsoria, czyli to wszystko, co jest odpowiedzią na to, co zostało usłyszane od Boga. Po drugiej stronie, gdyż to wszystko znajdowało się przy jednym boku tego ogrodzenia, znajdowała się sporo większa, ta wyższa ambona, ta wyższa loggia, do której prowadziły dwie klatki schodowe. Bo Słowo Boże, Słowo Jezusa wchodząc, nie powraca zawsze tą samą drogą, dopóki wszystkiego nie użyźni, nie orzeźwi, nie sprawi, że wyda to swój owoc i swój plon. A więc ta dynamika procesyjności pokazywała, że Ewangelia ma teraz objąć całe to zgromadzenie. I to, co stało po której stronie, decydowały kierunki geograficzne. Jeżeli Kościół był ulokowany w taki sposób, że apsyda, czyli to półkoliste zakończenie, Bóg, był skierowany od strony wschodniej, to mając takie ułożenie, Strona północna znajdowała się po tamtej, czyli wchodzący na ambonę, aby głosić Ewangelię, musiał pamiętać, że ona jest głoszona także i po to, aby zewangelizować tych, którzy o Chrystusie jeszcze nie usłyszeli. A więc tą wyższą lodżię lokowano po stronie południowej, by właśnie wychodząc na górę, ku północy mógł się zwrócić ten, który czytał słowa Ewangelii. Dla starożytnych my byliśmy tymi poganami, jak i wszystkie inne ludy zamieszkujące północną Europę. Ale widzimy efekt tego działania. Proklamowanie słowa na północ sprawiło, że także i my staliśmy się chrześcijanami. Skoro jest to miejsce grobu, to tak naprawdę ambona za każdym razem przypomina ten kamień odsunięty od grobu, na którym zasiadał jeden bądź dwóch aniołów, w zależności od wersji ewangelicznej, który ogłosił niewiastom: nie ma go tutaj, on zmartwychwstał. To najważniejsza prawda, jaka może być głoszona z tego miejsca. A więc ambona to przede wszystkim Boży grób, grób, który pozostaje pusty, a każdy sługa Słowa Bożego, który wstępuje na to miejsce, <clears throat> staje się niejako właśnie takim aniołem, który obwieszcza wszystkim, że Jezus żyje, że Bóg w swojej miłości nie pozostawia nas samych i obiecuje udział w tym życiu także i nam. Dlatego wszystkie motywy dekoracyjne próbowały pokazać, że to jest to miejsce. Dlatego przy tej wyższej lodżi umieszczano wysoki świecznik, aby pokazać, że tym miejscem jest grób, przy którym stoi obok Chrystus, nie w środku. Został z niego uwolniony. On teraz żyje i ta świeca paschalna pali się przy ambonie. Zwróćcie na to uwagę, w jak wielu kościołach ambona rzeczywiście ma swojego towarzysza w okresie paschalnym w postaci świecy paschalnej, a jak często ona jest tylko ulokowana gdzieś indziej i ten świecznik ze świecą paschalną stoi, byleby oddać jakąś inną symetrię. Nie, w okresie wielkanocnym ambona musi mieć swojego Chrystusa, który stoi obok i pokazuje, że On z tego grobu wyszedł. I tak samo i my z naszego grobu będziemy w stanie się wydostać. Cała więc dekoracja ambony mówiła nam o prawdzie zmartwychwstania. Przedstawiano więc na niej te trzy kobiety idące do grobu. Piotra i Jana, którzy zdumiewają się tym, że grób jest pusty. Anioła, który pokazuje na szaty leżące obok, niewypełnione ciałem. Wszystkie więc także i dekoracje kwiatowe pokazywały, że to jest ten ogród, w którym znowu życie tętni. A popatrzcie, jak rzadko dzisiaj przyoblekamy w kwiaty ambony. Jak rzadko dzisiaj to miejsce rzeczywiście jest ogrodem, które tętni życiem, bo koncentrujemy się tylko na ołtarzu. To nie jest tylko i wyłącznie mównica. To nie jest coś, co zostało wzięte z jakiegoś wiecu wyborczego albo z katedry nauczycielskiej na uniwersytecie. To miejsce mówi o naszym zmartwychwstaniu, o Bogu, którego prawda o tym, że żyje, rozbrzmiewa w dalszym ciągu w Kościele.
Ale to też inne zwiastowanie powiązane z dzisiejszą uroczystością, bo to moment, w którym anioł zwiastuje, że Bóg jest pomiędzy nami. Dlatego tak wiele ambon jest ozdabianych także i motywami dzisiejszej uroczystości. Osobą Maryi, która jako pierwsza przyjmuje w pełni to słowo i pozwala, aby ono zrodziło się z niej. A więc w osobie Maryi, tak jak w apsydzie widzieliśmy wzór człowieka, który jest w stanie przyjąć Chrystusa, tak samo i w tym miejscu jesteśmy w stanie dostrzec, że człowiek jest powołany do tego, aby to słowo przyjąć i wypełnić w swoim życiu. A więc także i motywy dzisiejszej uroczystości mogą tej ambonie towarzyszyć. To, co się w niej dzieje, bardzo często jest związane także i z osobami ewangelistów, z ich symbolami, pokazując, że to słowo rzeczywiście zostało nam w sposób konkretny przekazane. Moi drodzy, jesteśmy powołani do tego, aby właśnie od tego słowa przejść do ciała, aby także i w nas mogło się dokonać to wcielenie. A więc wszystkie procesje, które się odbywają z ewangeliarzem, próbują pokazać, że to miejsce rzeczywiście do dziś tętni życiem. Życiem tego, który w nas zmartwychwstał, który nas powołuje do siebie i który także i nas chce uczynić sługami swojego słowa. Amen.